Wiesz co, no jak miałem zły moment, tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, powiedzmy końcówka, wszystko mi się działo na bani. Więc dodatkowe takie komentarze, które były na prawie każdej platformie negatywne, no nie wpływały na mnie pozytywnie. Mimo tego, że ja sobie zawsze w miarę radziłem z hejtem, to po prostu ja sobie z nim, zrozumiałem, że ja sobie z nim radziłem, dlatego że jak byliśmy w ekipie, to był tak, ten pociąg tak szybko jechał, że ja nawet jak wypadłem z tego pociągu na chwilę, zrobiłem jakiś błąd, to zaraz mnie tam wciągali, bo cała ta maszyna jechała do przodu, po prostu bardzo szybko, tydzień i, zapom- i było zapominane, a ja jak zostałem sam, byłem sam z tym wszystkim i byłem ty- odpowiedzialny tylko i wyłącznie za siebie. I uświadomiłem sobie, że no każdy facet, może nie każdy, ale większość facetów ma takie coś, że w pewnym momencie uświadamiasz sobie, że nikt cię nie uratuje, nie? Nikt po ciebie nie przyjdzie, nikt ci nie powie, chodź stary, będzie dobrze, zrobimy coś fajnego, nie?
Mhm.
Musisz po prostu samemu.
A widzisz teraz y, większe wsparcie na przykład od swoich widzów?
Tak, na pewno. To w ogóle jest... Teraz jak dostaję na przykład hejt czy jakieś komentarze czy coś, to są ludzie, którzy typowo wszędzie po prostu ja... Oni takie komentarze stawiają każdemu, nie? A tak naprawdę dostaję, dostaję masę D M-ów. Kto wie, ten wie, że opisuję, bo mam pootwierane D M-y z widzami po prostu. I sobie czasem oni mi wysyłają jakieś rzeczy, że dzięki mnie na przykład ogarnęli się w sporcie i mi piszą jakieś rzeczy. Ja im odpisuję, zajebiście, byku, tak trzymaj. No i jaram się tym. Pozmieniało się w mojej głowie. Ukończyłem terapię, żyję sobie na swoich zasadach samemu teraz i, i, i niczego nie oczekuję, tylko po prostu się gdzieś tam rozwijam jak tylko mogę. Ale no też czternaście miesięcy terapii, polecam każdemu, serio. Jakim nie jesteś twardzielem, w jakim nie jesteś stanie życia, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, że nie fajnie, fajnie jest ci w życiu, naprawdę po prostu idź i tyle. Postaraj się oddać temu na sto procent, ja się oddałem na sto procent, byłem szczery, opowiadałem wszystko, więc moja pani terapeutka wie o mnie wszystko, także mogłaby mnie skancelować. <laughs>